Siema. Płytowanie w toku. Nie robię jakichś filmików, no bo płytowanie to płytowanie. Ogarniamy z Danielem. To, co widzicie, to jest efekt pracy w sobotę. To tutaj kawałek korytarzyka. No i ta pralnia. Tak to wyszło. Jeden malutki błąd zrobiliśmy. Ta płyta jest za mało przycięta. Ale tutaj zaszpachluję i tu jeszcze po prostu będzie jedna przyklejona. Akurat się ładnie zlicuje z tymi, które są tutaj na skosie i będzie spoko. No i w piątek i w czwartek ostatnie zrobiliśmy tutaj to pomieszczenie. Ładnie idzie. No i w piątek zrobiliśmy tutaj to pomieszczenie. Na razie przy oknach zostawiam tutaj kawałek do wycięcia. No i w momencie, kiedy przyjdą tutaj zabudowa, wtedy to ładnie dotniemy i będzie spoko, mam nadzieję. Robota łatwa i przyjemna. Trochę trzeba pokombinować. Na takich małych pomieszczeniach się najdłużej w sumie schodzi, no bo wiadomo, trzeba powycinać otwory na rekuperację, na oświetlenie. Dzisiaj walczymy z łazienką. Może kawałek zaczniemy gabineciku. Tutaj wchodzą całe trójki zielone. Tutaj zaraz kończymy sufit i robimy skos. No i tak naprawdę zostanie tylko ten pomieszczenie. Kasia w piątek ładnie taśmę podoklejała. Nie w piątek, tylko w sobotę. Dzielnie tutaj pracowała. Tutaj chyba płyty będziemy tak układać. Zobaczymy. Tu będzie trochę zabawy z tym pomieszczeniem, ale damy radę. Także układanie płyt w toku. Mam nadzieję, że dzisiaj mamy poniedziałek. Tutaj jeszcze będę musiał 2 dni poświęcić. Przychodzi też pan do automatyki do pieca. Także mam nadzieję, że do soboty się z tym ogarniemy. A jak się nie ogarniemy, to i tak jest dobry timing. Ale Daniel tutaj ciśnie mocno, mówi, że się ogarniemy, no to się ogarniemy. Także tyle na razie, jeżeli chodzi o płytowanie. Działamy. Tak to jest porobione. Okienka też już obrobione dwa. Dzisiaj będę kończył trzecie. Tak to wygląda. Całkiem nieźle się to robi. Jak się człowiek pomyli, tak jak tutaj, no to powstaje coś takiego. To jest dopuszczalne, z tego co mówią profesorowie w internecie. Jest to jakaś ciężka praca, trzeba troszkę pomierzyć, pobawić się. Tutaj przedwczoraj z Danielem to skończyliśmy. No trochę było zabawy tutaj z docinaniem tego, ale się udało, wszystko chyba w porządku wyszło, równo, także nie jest źle. Tutaj okienko w łazience wczoraj robiłem.
Pamiętacie taki tip, pamiętacie jak tutaj wstawiałem profil V, żeby więcej wełny włożyć? No tutaj musiałem troszkę powalczyć, bo na tym profilu ta płyta tutaj ładnie nie dochodziła. No podkładki tutaj były włożone z papieru, ale najlepiej jest troszkę więcej wełny tutaj nałożyć, żeby po prostu zapierała to ładnie. W tamtym pomieszczeniu właśnie tak jest zrobione. Dzisiaj ogarniam te okno i no jest dużo łatwiej i dużo szybciej i dużo mniej nerwów przy tym. Nawet chyba nie będzie trzeba tutaj śrubek stosować, bo ta płyta zapiera tą płytę. No i dzisiaj plan skończyć to okno. No i od przyszłego tygodnia spoinowanie wjeżdża. Także tak to wygląda na tą chwilę. Pogodę mamy dzisiaj bardzo fajną. Pierwszy raz taką wiosenną chyba. Słoneczko, także miły dzień. No, a ja działam. Zacząłem spoinowanie. Generalnie łączenia oryginalne bez fugowania zrobiłem. Tutaj, gdzie są większe szpary, jest zafugowane. Tak to wygląda na chwilę obecną. No wiadomo, tutaj miejsca, gdzie były wkręty. Tutaj idą fugi. Tutaj w to miejsce też fugi. Tu wklejałem taśmę papierową. Wkleja się spoko. Jak na pierwszy raz. Mam nadzieję, że nie będzie odparzać potem. Generalnie nie czuć, żeby jakieś dołki się tutaj porobiły. Testowałem dwie zaprawy. Kupiłem sobie 5 kg Vario, 5 kg Uniflota. Generalnie te dwa łączenia były robione na Uniflota. Spostrzeżenia osoby, która pierwszy raz ma do czynienia z tymi masami. Uniflot jest bardziej ciągnący, generalnie gorzej mi się go naciągało, być może dlatego, że pod koniec dnia człowiek zmęczony jest taki bardziej klejący. Vario całkiem fajnie się naciąga, nie ma problemów, bezproblemowo jakoś. Tak to wygląda. Tutaj taśma papierowa, nie wiem, w Kabeksie kupiona, chyba taka bez firmy żadnej, o coś takiego.
Na łączenia narożników zewnętrznych, tak, zewnętrznych, no generalnie te. Kupiłem taśmę amerykańską zieloną, tak to wygląda. Ona jest właśnie przeznaczona na łączenie narożników zewnętrznych, wewnętrznych, nie wiem, wewnętrznych, no bo to jest wewnętrzny, zewnętrzny to jest 90 stopni. No i tutaj będę kombinował, żeby to ładnie zrobić. Zobaczymy, jak będzie wychodzić. Najpierw przetestuję sobie na tych pomieszczeniach mniej strategicznych, że tak powiem, ale jestem dobrej myśli. No, dzisiaj fuguję wszystkie te szpary. Tutaj przedpokój. Do łazienki chyba kupię Uniflot zielony na te wszystkie szpary. No, co prawda to będzie jakąś farbą nieprzepuszczającą wody malowane, ale jest taki produkt i chyba tutaj go zastosuję, bo to tak naprawdę ta łazienka i pralnia będzie tak robiona. No, także tak to wygląda na chwilę obecną. Ja działam. No i do zobaczenia. Dzień dobry. Spoinowania część dalsza. No i zaczyna być, widać, koniec tego spoinowania. Powoli zaczynam się zastanawiać nad masą finiszową. Najprawdopodobniej będzie to rigips, masa rigipsa. Dzisiaj pierwsze okno zostało obrobione. Nawet jestem zadowolony, a ja rzadko bywam ze swojej pracy zadowolony, więc jest sukces. Całkiem nieźle to wyszło. Narożniki aluminiowe, dodatkowo poszła fizalina. No i dzisiaj pierwszy raz kładłem fizelinę i tak naprawdę mogę powiedzieć już troszkę o wszystkich materiałach do łączeń, wzmacniających łączenie, bo przetestowałem chyba wszystkie, a na pewno większość. Tutaj pierwsze boje były z papierem. Taki materiał miałem, dlatego papier. Papier jest spoko, mocny, aczkolwiek przy większej ilości gładzenia zaczyna się marszczyć, ale do ogarnięcia. Następnym materiałem, jakim spoinowałem, była taśma Knaufa. Jest to hybryda papieru z fizeliną. Bardzo fajny materiał. Zachowuje się podobnie jak papier, aczkolwiek na wiele więcej sobie pozwala, czyli można więcej gładzić tą taśmę, zanim się pomarszczy, więc to jest mój faworyt, jeżeli chodzi o te taśmy wszystkie. W takich newralgicznych miejscach typu połączenie dwóch płaszczyzn była stosowana taśma amerykańska. To zielona jest, ona jest troszkę grubsza od czerwonej. Najgrubsza jest pomarańczowa, szczerze mówiąc nie wiem, do czego jest stosowana. Generalnie ta jest dedykowana właśnie pod takie rzeczy. Też się fajnie kładzie, trzeba się przyzwyczaić do niej troszkę, no bo potrafi nieraz sobie odskoczyć, ale to troszkę trzeba pogładzić, pobawić się i wychodzi spoko. Te elementy też z nich jestem zadowolony, jak mi powychodziły. Obawiałem się tego zaczynając w sobotę. No i ostatni materiał, no to taśma amerykańska czerwona. Tutaj zielona jest, no ale no jest grubsza, 0,2 mm i potem pomarańczowa jest najgrubsza, też 0,2 mm od zielonej. No i tutaj już nie będę zapalał światła. Była właśnie wklejona taśma amerykańska na Uniflota wodoodpornego. Większość leciałem Vario. Różnica między Vario a Uniflotem, generalnie wydaje mi się, że Vario jest bardziej plastyczna, ale może to tylko moje odczucie, może za mało po prostu robiłem na Uniflocie, aczkolwiek Uniflot też jest spoko. No tutaj w tych newralgicznych miejscach też była wrzucona taśma zielona. Najłatwiej oczywiście robi się na fizelinie. Dzisiaj pierwszy raz robiłem. Łatwo się ją odcina szpachelką, łatwo zaciąga, no ale na pewno jest najsłabszym materiałem, przynajmniej tak jak przy pracy, tak jak ja to odczuwałem. Być może w momencie, kiedy Kiedy złapię tutaj gips, tutaj był wario kładziony. Następnie będzie już masa finiszowa tutaj. Także no, dzisiaj jeszcze ogarniam dwa okna, przygotowuję pod zaciąganie. Może te narożniki, no te narożniki tutaj to już jutro pewnie będą obsadzone. No i tak naprawdę od przyszłego tygodnia masa finiszowa zaczyna lecieć. No i cały czas do przodu. No i etap spoinowania zakończony. Zgodnie z tym, co mówiłem przed chwilą, miałem zacząć w tym tygodniu kłaść następną warstwę, ale nie zacząłem. Spowodowane jest to tym, że fajny sąsiad robi zakupy do swojej firmy. Wjedzie między innymi nowa żyrafa i odkurzacz. No i myślę, że się dogadamy tutaj z sąsiadem. Niestety na to jeszcze trzeba poczekać 2 tygodnie, więc żeby ten gips tutaj za bardzo nie stwardniał, zacząłem robić co innego. Tutaj możecie zobaczyć, jak narożniki powychodziły w tym miejscu. Fajnie ogólnie, bo na poprzednim filmie jeszcze tego nie było. Generalnie no fajna robota. Tutaj fizelinka była wklejana, jak widać. A ja zająłem się podwieszaniem sufitu w kuchni. Tak to na chwilę obecną wygląda, ale będzie dotyczący tego następny film. Także tak to na razie wygląda. Praca przeniesiona na parter. Także czekamy do początku maja. No i będziemy... O, gimbal zwariował. Na do widzenia. No i będziemy sobie tutaj robić, póki nie przyjedzie sprzęcior nowy do sąsiada. Narra.